Hektor, kot, goryl.
Nie, Mungo głodny.
Mm, nos mnie nie zawodzi. Czuję, że gdzieś w pobliżu czeka na nas śniadanko. Hej, moglibyśmy ci pomóc? Wyglądasz na strudzonego.
Do końca dnia z głodu umrzemy, chyba że zaraz jakąś rybkę wsuniemy.
Everett, masz mi natychmiast powiedzieć, co się tu dzieje.
Zaszło pewne drobne nieporozumienie, Sir Monty.
Przestańcie w tej chwili! Ja! Dosyć, przestańcie! Dosyć! Musicie przecież wiedzieć, że jestem Monty Manx, gwiazda sceny i ekranu.
O, cała przyjemność po naszej stronie. My też jesteśmy gwiazdami.
Tak, gwiazdy śmietników, zaułków i wysypisk.
O! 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 Łobuzy! Chcieli mnie oszukać!
O, to dziwne. Mieliśmy się spotkać właśnie tutaj.
Nie.
Nie bij mnie!
Chcesz tuńczyka?
Chyba umarłem i trafiłem do nieba. Co jest grane, Jack?
Nie jestem Jack! Jestem Monty Manx, gwiazda sceny, ekranu i dawnych rewii.
O, widziałem cię w filmie Wszystkie moje kociaki. Powiedz, kto cię tak urządził?
Trzech desperados.
Gdybym tu był, dałbym im wycisk. Ja, ja, ja. I odesłał w paczkach.
Sir, ten kot mógłby ci zapewnić ochronę.
Słusznie, przydałaby mi się ochrona. Jutro o dziewiątej zgłoś się do studia filmowego Kotlandia. Za pierwszy tydzień dostaniesz skrzynkę tuńczyka.
Zdaje mi się, że to początek wspaniałej przyjaźni.
A.
Możecie mi pogratulować. Jestem jednym z tych szczęśliwców, którzy mają pracę.
Daj spokój, ty i praca.
Przepracowywał się nie będę. Pewien znany gwiazdor wynajął mnie jako goryla. Dzisiaj rano okradły go trzy podłe kocury.
Co? Co? Te trzy podłe kocury to my.
Czyżbyś miał zamiar chronić go przed nami? Ej, chyba wpadłem na pewien pomysł. Słuchajcie.
Coś wam powiem, gagatki. To miasto jest za małe dla nas czworga. Nadszedł czas, byście się wynieśli.
O, niebiosa! Ochrona! Ochrona! Ochrona!
Do usług, szefie! Ja. Wynocha stąd, brzydalu! A masz! A masz! A masz! Wynocha, nie słyszałeś? Wynocha!
Nie, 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 nie rzucaj mnie na pola kaktusowe, nie!
Rzuć go na kaktusy!
Au! O, nie, nie!
No jazda, kiciusiu! Aho!
Nie, nie, nie!
Niezły pokaz, stary.
Występy to mój żywioł, Monty! Mongo, zarobiłem chyba przeciętną tygodniówkę.
Tak, ale będziesz musiał się zadowolić małą porcją.
Czy gwiazda sceny, ekranu, rewii i westernów będzie nas jutro potrzebować?
Rozdawanie autografów w sklepie pod kotem o dziewięciu ogonach. Nic łatwiejszego.
Proszę, moja słodka, i wszystkiego najlepszego, ale mdlej na zewnątrz. Pozostałych możesz już odprawić, Everest. Starczy na dzisiaj. Muszę się trochę odprężyć.
Jak sobie życzysz, sir?
O, o, nic z tego, niczego już nie podpiszę. Jestem doprawdy wyczerpany. O.
Ale my nalegamy.
Nie, nie, naprawdę. O, na niebiosa.
Znów przymieramy głodem, ale czy to kogoś obchodzi?
Chcecie tuńczyka?
Nasz dobry przyjaciel Monty, gwiazdka sceny, ekranu, rewii, westernu i najbliższej lecznicy dla zwierząt.
No, kluczyki, jeśli łaska.
O, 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 ochrona! Eee.
Spokojnie, uwolnię cię od tych łachmy kotów. I co, który pierwszy? Yeah! Yeah! Au! Aj! Au! Ty będziesz następny przerośnięty przyjacielu!
Jej, dzięki. A, a, a. Zobaczymy się na obiedzie.
Dalej, Monty, o takiej chwili marzyłem.
A nie marzyłeś o autografie?
A, a, przekupstwo niedozwolone. Jest tu ktoś, kto chciałby się z tobą spotkać.
O nie!
Mam nadzieję, że następnym razem będziesz pamiętał, że bijesz nas tylko na niby.
Oprócz ciebie nikt się nie skarży.
Pora na wiadomości.
I znów zarobiłem kolejną tygodniówkę.
Hej, patrz, jesteśmy w telewizji.
A teraz ze świata show biznesu. Znany gwiazdor Monty Manx znalazł rozwiązanie problemu popularności. Jego kot z ochrony, Hektor, doskonale potrafi sobie radzić z ogarniętymi szałem naprzykrzającymi się wielbicielami.
Jej, ale klawo, jesteśmy sławni.
A teraz, Everett, puść mi tę scenę w zwolnionym tempie. Everett, ja jestem najlepszy, ja jestem największym gwiazdorem.
Oczywiście, sir.
Nikt nie jest lepszy niż ja, Monty Manx, gwiazda sceny, ekranu, rewi, westernów i lecznicy dla zwierząt.
Hej, witajcie w kociej dyskotece, gdzie możecie szaleć przez całą noc przy dźwiękach najbardziej kociej muzyki, tej, którą uwielbia sam Monty Manx!
Tylu fanów mnie ubóstwia, a mimo to czuję się tak samotny.
Dotrzymamy ci towarzystwa, Monty.
O, moi wierni wielbiciele, chyba nie przyszliście tu narozrabiać.
A chcesz się przekonać?
Wzywałeś?
Zdaje się, że mamy nieproszonych gości, Hektorze. Mógłbyś się nimi zająć?
Z przyjemnością!
Och, w nagrodę pożyczę ci mój samochód na cały dzień.
O nie, nie zasłużyłem na to, Monty!
Ależ wręcz przeciwnie.
Dzięki, Monty! <laughs> Do di do di do do, do di do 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 di do di do do o o.
Ja chcę prowadzić.
Lepiej będzie, jak ja poprowadzę. Wsiadać! W drogę!
Sir, nie mogę pojąć, dlaczego dał im pan swoją limuzynę.
Ja dałem limuzynę? Nikomu jej nie dawałem. Ale skoro tak twierdzisz, powinienem zawiadomić kogo trzeba.
Dlaczego nikt, kto ma już kota, nie chce mieć psa? Nie rozumiem. Pies też jest przyjacielem i można się o niego postarać w schronisku. Z pewnością czeka tam na was jakiś burek Reksio czy Pimpek. I tęskni za prawdziwym domem. Pamiętajcie więc, by nie zwlekać. Pies, którego weźmiecie i pokochacie, odwdzięczy się wam najszczerszą przyjaźnią. Może nawet zaprzyjaźni się z mieszkającymi u was kotami?
Wersja polska, Studio Opracowań Filmów w Warszawie. Udział wzięli Mieczysław Morański, Jarosław Domin, Jerzy Kramarczyk, Joanna Wizmur, Piotr Dobrowolski, Jerzy Dominik, Mirosław Wieprzewski i inni. Reżyser Miriam Aleksandrowicz, tekst Dariusz Dunowski, opracowanie dźwięku Jerzy Januszewski, montaż Gabriela Turant-Wiśniewska, kierownik produkcji Andrzej Oleksiak, przekład piosenki Filip Łobodziński, opracowanie muzyczne Marek Klimczuk. Dystrybucja w Polsce Eurocom.
Może być inaczej, figiel, kawał, numer, szpas, to żywioł dla każdego z nas. A, o, o, o. Miasto rusza cały gang, może pośród nich zjawisz się dziś ty sam.